Dla niektórych odchudzanie może być dużym problemem, zwłaszcza w momencie, gdy ktoś na przykład nie chce mieć diety albo nie ma czasu na dietę, no bo kto to...
Ma czas to gotować, liczyć przez wszystko, nie chce mi się, nie mam wagi kuchennej.
I jest na to sposób. Właśnie w dzisiejszym odcinku przedstawię Ci piętnaście zasad, piętnaście takich tipów, co możesz robić, żeby schudnąć bez diety, bez liczenia kalorii. Cześć, jestem Piotr Tomaszewski. Jeżeli jesteś zainteresowany kształtowaniem sylwetki, odchudzaniem, odżywianiem, to zasubskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę i zapraszam Cię do oglądania. Pierwsza rzecz taka dosyć na czasie, bo chodzi tutaj o napoje z cukrem. Wyobraź sobie, że przeciętny Polak wypija około trzystu do czterystu nawet kilokalorii dziennie z napojów słodzonych. W skali roku daje to przyrost wagi nawet rzędu ośmiu kilogramów. Więc zredukowanie picia napojów słodzonych do zera, czyli wybieranie albo wody mineralnej, albo napojów typu zero, może już przyczynić się do utraty około jednego kilograma miesięcznie. Jeżeli właśnie już jesteśmy przy napojach słodzonych i przy cukrze, to drugi właśnie czynnik, który możesz zrobić, to wyeliminować cukier z diety, czyli nie słodzić herbaty czy kawy cukrem. I tu od razu mówię, żeby nie zamieniać tego na miód albo na <laughs> cukier trzcinowy, bo to nic nie daje, dalej to jest tyle samo kalorii. Więc albo pić te napoje gorzkie, albo używać na przykład albo erytrytolu, jeżeli na przykład, nie wiem, boisz się słodzików albo nie chcesz ich używać, albo po prostu zwykłego słodzika, który ma zero kalorii. Kolejny punkt to jedz mniej przetworzone produkty, czyli tutaj zamiast na przykład ryżu białego wybierz ryż brązowy, zamiast frytek zjedz ziemniaki, zamiast yy, płatków kukurydzianych zjedz płatki owsiane. Jeżeli wybierzemy właśnie te mniej przetworzone opcje, to po pierwsze dostarczymy więcej błonnika, przez co będziemy dłużej i bardziej najedzeni. Po drugie też dostarczymy więcej mikroskładników do naszej diety, czyli po prostu ta dieta będzie bardziej odżywcza. Wypijaj dwa do trzech, a nawet i czterech litrów wody dziennie. Nie zaszkodzi Ci to w niczym. Jeszcze od <laughs> nadmiaru wody nikt nie umarł, a jak pokazują badania, prawidłowe nawodnienie ma bardzo dużo pozytywnych rzeczy, a często jest tak, że mimo że nie odczuwasz pragnienia, to możesz już być lekko odwodniony. Już to może być odwodnienie rzędu na przykład dwóch procent, więc jeżeli na przykład odczuwasz częste bóle głowy albo jakieś takie właśnie zmęczenie, no to może być kwestia tego, że za mało pijesz, także na zdrowie. Dodatkowym tipem tutaj jest to, że wypicie dwóch szklanek wody mniej więcej trzydzieści minut przed posiłkiem spowoduje, że ten żołądek będzie bardziej napełniony, więc szybciej się najesz albo będziesz mógł, mogła zjeść mniej, żeby właśnie mieć ten sam efekt yy, najedzenia. I tu też od razu mówię, że można również pić wodę do posiłku. Yy, nie, nie jest to w żaden sposób groźne, szkodliwe czy cokolwiek.
Prócz wody możesz też oczywiście pić kawę i wręcz nawet kawa, a dokładniej i pięć filiżanek kawy dziennie, po pierwsze ma bardzo dużo prozdrowotnych właściwości, o którym dowiesz się więcej w filmie tutaj, gdzie będzie w karcie i też podepnę go w opisie, ale też kawa po pierwsze pobudza metabolizm, więc może zwiększyć swoją spoczynkową przemianę materii nawet o osiem procent, więc jest to około sto pięćdziesiąt kilokalorii, więc to jest sporo, a po drugie kawa ma taki efekt supresyjny na apetyt, czyli zmniejsza się po prostu po niej apetyt, więc jeżeli chcesz schudnąć, to taka kawka dobrze Ci zrobi. Pamiętaj jednak, żeby nie pić jej mniej więcej już po godzinie szesnastej na około osiem godzin przed pójściem spać, dlatego że może utrudnić to sen. Jeżeli już o śnie mowa, to powinieneś spać około siedmiu do ośmiu godzin dziennie, dlatego że jak pokazują też badania, osoby, które śpią po pięć, po sześć godzin na dobę, po pierwsze mają gorszą wrażliwość insulinową, po drugie mają gorszą gospodarkę glikemii, czyli mają większe skoki i spadki cukru w ciągu dnia, co może powodować na przykład właśnie takie zmęczenie, ospałość po posiłku, ale też za mała ilość snu może zmniejszyć poziom leptyny, a leptyna to jest taki hormon, który jakby mówi naszemu organizmowi, ile ma dostępnej energii, czyli im mniej jest tej leptyny, tym gorzej dla nas, dlatego że organizm będzie się domagał jedzenia, więc bardzo ważnym jest to, żeby właśnie spać te siedem osiem godzin, a jeżeli tyle nie możesz, to tak długo, na ile życie ci pozwala. Kolejny punkt i problem wielu osób to podjadanie. Nie możesz podjadać, <laughs> a raczej powinieneś się starać się nie podjadać, dlatego że jak pokazują badania, ludzie, którzy podjadają, potem w trakcie obiadu jedzą i tak tyle samo, czyli to są po prostu dodatkowe kalorie. I też widziałem właśnie taki przegląd, że w dzisiejszych czasach ludzie jedzą te powiedzmy pięćset sześćset kilokalorii dziennie więcej, przez to też jest więcej osób z nadwagą i te kalorie głównie właśnie podchodzą z podjadania, raczej z takich właśnie rzeczy między posiłkami, czyli tutaj, nie wiem, wpadnie jakiś pączuś, tu jakiś batonik, tutaj coś, tam coś, tutaj cukierasek i nabijają się kalorie. A tu, jak wiadomo, deficyt rzędu pięciuset kilokalorii jest wystarczający, żeby schudnąć w zdrowym, dobrym tempie, a te pięćset kalorii w ciągu całego dnia to jest naprawdę nawet pięć cukierków. Ale okej, załóżmy, że no nie możesz się powstrzymać. Ja też rozumiem to, że czasami y, trzeba coś złapać na szybko i to zjeść. Także musisz przygotować sobie zdrowe przekąski. I tu zdrowe przekąski mam tu na myśli, nie wiem, jakiś serek wiejski, jakiegoś skyra, y, odżywkę białkową, marchewkę, jabłko czy jakiś inny owoc. Generalnie wszystko, co ma mniej więcej do dwustu kilokalorii i jest też pełnowartościowe. Dlatego, że zjadając taki powiedzmy serek wiejski, no na pewno bardziej się najesz niż zjadając batonika i dostarczysz też więcej wartości odżywczych, więcej minerałów, witamin i makroskładników. Lecz jednak, żeby nie podjadać, to warto by było jeść regularnie. Około od trzech do pięciu posiłków dziennie. Tutaj nie ma jakby czegoś takiego, że pięć posiłków dziennie jest lepiej zjeść, ale jak badania pokazują, osoby, które no nie liczą kalorii, lepiej żeby jadły śniadania. Dlatego, że okazuje się właśnie, że osoby, które jedzą te śniadania, potem w ciągu dnia jedzą mniej. Dlatego jeżeli znasz kogoś na przykład, kto nie je w pierwszej połowie dnia, a potem wraca i je dużo i ma nadwagę, no to prawdopodobnie właśnie dlatego, że zjada bardzo dużą ilość kalorii. Dlatego, że jeżeli jesteśmy w głodzie, to my jesteśmy średnio świadomi. W sensie podejmujemy bardzo pochopne decyzje, dlatego że to jest dla organizmu taki znak, że no jest po prostu w niebezpieczeństwie i musi jak najszybciej dostarczyć kalorie. Dlatego też często jest tak, że nie wiem, wracamy do domu głodni, zmęczeni, zdenerwowani i wtedy sięgamy po prostu po cokolwiek, jemy bardzo szybko, niekontrolowanie i zjadamy dużo więcej niż byśmy zjedli normalnie. Dlatego też warto, żeby mieć przygotowane posiłki wcześniej i właśnie jeść o regularnych porach. I skoro już mówimy o jedzeniu właśnie takim szybkim, niekontrolowanym, to bardzo ważnym jest, żeby właśnie jeść świadomie. Czyli w momencie spożywania posiłku warto by było na przykład nie oglądać telewizji czy właśnie czegoś, co będzie nam odwracało uwagę, e, tylko właśnie skupić się na tym jedzeniu. Oczywiście nie mówię, że każdy posiłek teraz musi być w ciszy, ale warto by było, żeby chociaż jeden taki był, a po drugie, żeby jeść powoli. Czyli na przykład po pięciu, każdy, po, po każdym piątym kęsie powiedzmy odkładamy widelec, napijemy się wody, yy, jakby odsapniemy, odetchniemy, powąchamy sobie to jedzenie i wrócimy do jedzenia. Tak, żeby powiedzmy ten posiłek spożywać dziesięć piętnaście minut zamiast pięciu. A żeby posiłek był jeszcze bardziej sycący, warto, żeby w każdym z właśnie posiłków w ciągu dnia było jakieś źródło białka. Około dwudziestu do trzydziestu gramów białka na posiłek, czyli żeby w każdym posiłku na przykład były jajka, jakiś nabiał, jakieś mięso, rośliny strączkowe, bo białko jest to najbardziej sycący makroskładnik ze wszystkich, a po drugie ma najwyższy czynnik termiczny, czyli jakby białko powoduje, że spalamy więcej kalorii. Także warto by było właśnie to białko spożywać w każdym posiłku około właśnie tych trzydziestu gramów na posiłek. Ale zaraz, zaraz, zanim usmażysz tego kurczaka na oleju, to nie, nie możesz tak robić. Dlatego, że dwie łyżki takiego oleju, smalcu, masła, czegokolwiek e, mają mniej więcej około dwieście kilokalorii. Jest to bardzo dużo. E, tak jak właśnie wcześniej mówiłem z tym cukrem i z napojami, no te dwieście kalorii w skali roku również może spowodować, że przytyjesz pięć czy sześć kilogramów albo schudniesz, jeżeli tego nie będziesz używać. Dlatego ja raczej polecam albo używać mniejszych ilości, typu nie wiem, łyżeczka, albo nawet właśnie Wylać trochę na patelnię i wytrzeć to ręcznikiem papierowym, a najlepiej po prostu używać dobrej jakości patelni i to mięso na przykład nie smażyć, tylko dusić i wtedy wszystko będzie cacy. Także raczej bym wyrzucił dodawanie takiego oleju dodatkowo, czy właśnie używanie masła, tylko raczej skupiłbym się wtedy na takich zdrowych źródłach tłuszczu, typu awokado albo oliwki, dlatego że właśnie na przykład takie awokado w stu gramach ma pięciokrotnie czy nawet sześć razy mniej kalorii niż taka oliwa. No i też to czujemy, bo jednak to gryziemy, jednak to jemy. Kolejnym punktem jest ograniczenie jedzenia na mieście. Pamiętajcie, że wszelkie knajpy, restauracje, im zależy przede wszystkim na tym, żeby ten klient wrócił, więc to jedzenie musi być smaczne. A żeby to jedzenie było smaczne, no to trzeba tam wrzucić właśnie trochę tłuszczu, trochę więcej oliwy, trochę cukru, więcej soli, jakieś konserwanty, jakieś czy substancje takie wzmacniające smak. I wtedy takie jedzenie po pierwsze jest bardziej kaloryczne, po drugie ciężej się nim najeść i po trzecie ciężej się też od niego oderwać. Dlatego też jedzenie na mieście po pierwsze ogranicz raczej do minimum, powiedzmy, nie wiem, jednego, dwóch wyjść w tygodniu, a po drugie patrz, co wybierasz po prostu i staraj się wybierać te bardziej takie racjonalne, zdrowsze menu. Możesz zawsze też spytać kelnera czy kelnerki, co właśnie mają w jadłospisie takiego, powiedzmy, fit. Kolejny punkt to zakazane produkty. Co do zasady w diecie nie powinniśmy mieć produktów takich, których się wystrzegamy, których się boimy, ale w momencie, gdy właśnie nie liczymy tych kalorii, nie chcemy być na takiej diecie, no to jednak warto by było wyeliminować produkty, od których ciężko nam się powstrzymać. Czyli jeżeli jesteś takim łakomczuszkiem i lubisz sobie chipsiki pojeść do Netflixa, no to lepiej je właśnie w ogóle wywalić z diety totalnie i zapomnieć o nich. I to też ma związek z uzależnieniem od jedzenia. I tu również odsyłam Cię do e, karty. E, więcej o tym właśnie w innym materiale, bo uzależnienie od jedzenia dotyka bardzo dużą część społeczeństwa i może też dotyka właśnie Ciebie. I już na samym końcu nie mogłem, jakby nie mogłem nie wspomnieć o jakiejś aktywności, ale nie będziemy tu mówić o sporcie, nie będziemy tu mówić o bieganiu, pływaniu czy czymkolwiek, a będziemy tu mówić o zwykłym spacerku. Taki spacerek półgodzinny potrafi spalić nawet sto pięćdziesiąt kilokalorii, więc jeżeli byś codziennie nagle wrzucił półgodzinny spacer, to w ciągu półtora miesiąca jesteś w stanie spalić dodatkowy kilogram, a w dodatku spacer ma dużo, dużo więcej właściwości prozdrowotnych i na pewno pozytywnie też wpłynie na Twoje samopoczucie, to jak, jak myślisz, będziesz miał większą taką właśnie czystość umysłu, a też nie jest męczący. Dlatego jak najbardziej polecam właśnie takie codzienne spacerki. Zaleca się, żeby robić około dziesięć tysięcy kroków dziennie. Jest to łącznie mniej więcej półtorej godziny chodzenia, ale nie musi to być zrobione na raz. Może to być na kilka razy. Także po prostu, nie wiem, albo Możesz to zrobić właśnie tak, że codziennie wychodzisz na pół godziny i, i to odbębniasz i masz z głowy, albo robisz to w ten sposób, że wydłużasz sobie drogę wszędzie, gdzie możesz. Czyli na przykład jak jedziesz do pracy tramwajem, wyjdź przystanek wcześniej. Jeżeli jedziesz samochodem na zakupy, to zaparkuj na samym końcu parkingu. Plus jest taki, że nie będziesz musiał jeździć i, i szukać miejsca parkingowego, bo na końcu zawsze to miejsce będzie, a przy okazji właśnie zrobisz więcej kroczków. Napisz w komentarzu swoją poradę na temat odchudzania, może dodaj coś do tego, do tych piętnastu punktów, żeby inni też e, mogli z tego skorzystać. Życzę Ci powodzenia, e, zapraszam do innych moich materiałów, zostaw łapkę w górę, to by było tyle na dzisiaj. Pozdro.